Mogę nawet schować wędki.
To Alt F4 i włącz znowu Fishing Planet.
Ale wtedy mnie wywali z mapy, co nie?
No nie, wyjdziesz z gry, jak dasz Alt F4. I teraz włącz znowu. Jeśli nie będzie działać, to coś się zdupiło.
No, R.
Siedzi.
No. A ja w ogóle
Szkoda, że nie mam lampki.
ja mam te słodkie kulki, co nie?
Co?
Ja mam te słodkie kulki proteinowe, co nie?
No tak.
One tak pachną teraz.
O, młody szczupak pospolity.
Ale to chyba na lato bardziej śmierdziuchy są.
Nie.
O, dostałem tą czapkę.
O, to git. Tylko będziesz miał ją chyba w magazynie, nie?
No, tak.
No.
Tak, ja mam latarkę, to po co mi?
Właśnie śmierdziuchy bardziej działają późną zimą, wiosną i też w jesieni. O, jest duża ryba.
Już działa.
Okej, to gucio.
Mam drugą wędkę. Mam drugą wędkę.
To se nią rzuć.
A jakiego żywca założyć? Bo mam Shinera.
Nie,
Albo małe żywce.
małego żywca albo rosówkę.
No to na tą gorszą założę rosówkę. A na lepszą założę
Małego żywca, nie?
żywca. No tak, małego żywca.
Bo shiner by nie zadziałał. Shinerek bez nerek.
Ja mam...
O, jest medal.
Co?
Jest następny poziom.
Jaki? O, sandaczyka. A walczył jakąś?
No, troszkę powalczył. To zaraz bym miał pieniądze, że se wziął siatkę, ale ja bym se jeszcze dorobił, żebym miał na podpórkę. Więc tą siatkę se zapełnię po prostu. I też może na lepszą żyłkę, bo ten fluoro średnio, bo bardzo mało jest tej żyłki i gdyby mi się trafiła większa ryba.
Ta wędka ma 44%, taki jest problem.
O Jezus, tam już nie dramatyzuj.
Dobra.
Siedzi.
Dobra, da się łowić.
O i to najważniejsze, jak da się łowić.
To trzeba łowić.
Ej, bo ja jakieś... Chyba kilka minut temu mówiłem, że będę powoli odcinek kończył. Sprawdzę, ile teraz jest na nagraniu.
Pewnie 50 minut.
23 minuty, czyli minęło 8 minut. Czy ty to rozumiesz? 8 minut.
Nie rozumiem. <laughs> A na co innego bierze jeszcze sandacz?
Nie wiem.
Na spina, na spinning.
Na pewno na jakieś kopyta, robaczki.
No, wahadłówka. Waki? Wacki?
No tak. Wacki. Lub...
Kopyto mówisz? Kopyta?
Co?
Kopyta? Jakie kopyta?
No raczej kopyta, ale wacki, a raczej senko bardziej. No ja se senko zrobię zestaw, nie? O, większa.
A, ale dobra, kopyto ile centymetrów? 10?
Kopyto z 5 albo 10. Ja używam robaków 10.
No to mam 10.
Jakbyś używał robaczka, to ja polecam czekoladkę.
Dobra, nie mogę założyć. Przecież to jest casting.
Ale nie masz główki jigowej takiej.
No właśnie, główka dzigowa.
Co z nią?
Ale nie mam 3-0. Ja nie mam 3-0.
No i?
A mogę założyć jednak.
No tak.
O, chyba miałem bronię, albo nie. Tak, mam bronię. Mam rybę.
Okej.
Ale maluszek. Aha, bo nie ma ryby.
<laughs>
X.
Ej, bo jak pady, na przykład jak grasz sobie w jakąś grę, gdzie robisz jakiś racing czy coś tam, jak grasz w taką grę, to pad może wibrować, jak uderzysz w coś. I jak holujesz rybę, to wędka tak wibruje, nie? To jak łowisz na jakimś PS-ie, to powinni takie coś zrobić, że jak masz rybę, to pad tak wibruje. Czy drga bardziej.
Mam pytanie.
Jakie?
Jaką prędkość? Jaką prędkość?
A i jaki ciężar ma główka jigowa?
14 gram.
O, no to trójka albo nawet czwórka. Ale bardziej trójka.
I...
I po prostu robisz takie klik, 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 klik. Po prostu klikasz.
O, nie mam ryby.
Ciągle klikasz.
To jest gorsza wędka. Ale walczy nieźle ta ryba. Tak!
Sandacz. Malutki. A idź, nie wpięła się. Siedzi przy samym brzegu. Spory. Nie taki spory. Ty branie masz. Tnij. Tnij tą wędkę. Masz branie. Tnij. No zacinaj. Bo ci ryba spadnie zaraz. <clears throat> Szybko tnij tą wędkę. Masz?
Jestem.
Okej, ale to masz tą rybę, bo ja ci tu krzyczę, żebyś ciął.
Nie mam.
Aj.
Bo widać, że mam dzwonki na wędce.
Okej, ale nawet jak nie masz, jak masz rybę, to dzwonki są. Oj.
Nie, dzwonki już to jest znikają.
Ktoś do mnie napisał i mój pies się chyba wściekł. On tak ma.
Ale przynęta ma być na samym dole? Na dnie?
Nie, ma być w toni.
O, będę miał rybę? Nie, przestała. Skubała mi. Ale szybka zmiana. O, jest, będzie medal. Mam medala.
A, okej. To git.
Jak to nie szczupak oczywiście.
No tak. A ja mam sporą rybkę.
Metalowy sandacz.
Jest duży sandaczyk u mnie. Aj. Jednak nie taki duży.
Kurde, brakowało.
Oj, następny level.
Ej, ile mi brakowało?
Nie wiem, wiem, że mam kanał Gandawanterenzuen.
To jest taki słaby kanał.
Wiem, a w sensie nie zawsze.
Znaczy,
Jak bierzesz tak federka, jakieś kastery, białe robaczki, zanętę.
no. No to leszcze można łowić.
No właśnie. O, dobra, ja idę se kupić podpórkę i przynętę, nara.
Ale one... O.
Dobra. Zaraz dołączę do Emeralda. Mam 5000, czyli 2000 mogę wydać. Najpierw, najważniejsze, dam sobie do ekwipunku Fishtaila. No to jest taki ten, nie siatka, tylko to jest taka igła jakby, że to nakuwasz na rybę i się trzyma ta ryba, nie?
O, dobra, dobra.
Kanał Ganda van Terenzuen.
Dołączasz tak?
Ryby potwory. Dobra, to będę musiał sobie załatwić. <laughs> Ale maczówkę bym mocno potrzebował. Ten Nero nie starczy. Ten Nero jak już, ale to 19 poziom, to ten Nero.
Ej, czekaj, ja na bardzo chwilkę się rozłączę, okej? Na sekundkę.
Dobra. Dobra.
To się nie rozłączaj.
Oj. Może... Dobra, kupię najpierw haczyk i przynętę. Haczyk offsetowy 1-0. Do tego robaczek. To bitcoina kosztuje.
Dobra, jestem.
Ten robaczek to bitcoina kosztuje. A ja mam 22 bitcoiny. Miałem, teraz mam 21. Więc nie jest to gigantyczna strata.
Ty masz tyle ty.
Co ty tyle masz, ty?
Zadania robię generalnie. Plecak jest pełny. To chyba muszę kupić, ale nie, sprawdzę, ile będę miała, jak kupię podpórkę.
Jest. Ryba z samego brzegu. I to sandacz jest.
Aha. Dobra, będę miał pieniądze na pudełko. Chum Chest Mini. O. To 5. Okej. Zdupiłem, bo powinienem kupić Easy Go Pass. Ale niech będzie.
A co kupiłeś?
Od jakiego poziomu są te? Są rosówki 18. Aj.
U, jest fajniejsza ryba na spinning. Jest to bardzo fajny sandacz.
O, to ja.
Jest, medal. Medalowy sandacz.
O, to git.
Ale grubas. Fajny są sandacz.
Dobra. A, dzwoneczki muszę jeszcze kupić. Raczej, nie, ja mam dzwoneczki. Nie. To raczej nie będzie kosztować 300, więc mogę sobie kupić. Dzwoneczki. Dzwoneczki. No, to kupię sobie te. Za 10. Dobra. I teraz mam już wszystko. Czy na pewno? A, muszę przypon.
Bram, bram, bram.
I żyłkę, ajdź, nie starczy mi na żyłkę lepszą. I na przypon chyba też. Ajajaj. Przypony, nie, przypony, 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 przypony.
Słabo.
Przypon mono. A nie, powinno starczyć. Nie, starczy, starczy. No tak, na spokojnie starczy, ale na żyłkę mam 270 ten wyciąg. Oj. Nie, nie starczy mi kompletnie. Oj, zdecydowanie. Dobra, ale mam przypon tutaj. Dobra. To mogę wracać.
No, to
A miałeś się rozłączyć i się nie rozłączyłeś.
już się rozłączyłem.
A, nie zauważyłem tego.
Dobra, ja będę musiał tu... Co? Ja będę musiał z boku łowić, żebym podpórkę sobie mógł wbić. Tylko że gruntem z 75 metrami, no niby rzucam troszkę.
No nie najmądrzejszy chyba pomysł.
Jaki?
O, w pierwszym rzucie ryba.
O, punkt. Ja sobie muszę zwiększyć prędkość na razie.
I będzie medal. Nie wiem, czy nie unikat, bo walczę jak unikat. Ale prędzej.
Ale jak sandacz, to unikat nie może być.
Tak, jest medal. Aha. Nie, bardzo blisko medalu.
Jak ja kilo 400 miałem, nawet nie medal. To bardzo blisko, nie?
No, tak, mega blisko.
Okej, pogodynka mówi, że nie jest najlepiej z braniami. Czyli mam problem. A mam inny pomysł z tą gruntówką.
Ja już mam kasy. 2000.
Ale nie, on chyba nie zadziała. O, branie mam.
A co się stało?
Branie mam, branie mam.
O, ja też mam.
Siedzi.
Może mi zestaw przerzuciłeś.
<laughs>
<laughs>
No tak, to się już zdarzyło na rybach.
Z nami? Czy nie?
Co?
Nic. Mhm.
Okej,
Taki malutki sandaczyk, no. Co to jest?
co będzie moją pierwszą rybą na grunt? Sandacz, szczupak czy co? Sandaczupak. Nie, szczupako pogromca to będzie.
<laughs>
Bo to jest szczupako sandacz.
Będę chyba stąd słyszał branie. No, będę.
To jest, co to jest? Sandacz.
Medal chyba.
Sandacz?
Medal.
Sandacz. PB.
Medal.
PB sandacz.
MD Sandacz.
Co?
MD Sandacz, czyli medalowy sandacz.
Aha. Kurde, miałem jedynkę kliknąć.
A, chyba
Dobra.
nie możesz bić podpórki? Tutaj te drewno?
Nie, ja nie mam trójnożnej. Kiedyś dało się, ale to zmienili.
Szkoda.
O, kolejne branie.
Już tak szybko.
No, na żywca. I to w dzień. <laughs> Teraz zauważyłem, jak korba z hamulca, z kołowrotka mi się świeci. I wygląda, jakby była odłączona od kołowrotka. No normalnie cały kołowrotek jest pocieniowany, ciemny, a korba świeci jak nie wiem. I nie ma żadnych cieni. I się tak trzęsie. Co to, co to, sandaczotto. Rzucę bardzo blisko trzcin w sumie. Ja się przerzuciłem trzciny generalnie, żebym na miejscówkę trafił. I chyba nie trafiłem w tą miejscówkę, co chciałem, przez co podejrzewam, że trafi mi się szczupak, bo blisko trzciny rzuciłem. Bo jak nie widzę, gdzie rzucam, to nie widzę, gdzie rzucam. To jest bardzo szokujące.
No, mega szokująca sprawa.
No wiem, że jak nie widzę, gdzie rzucam, to nie widzę, że jak nie widzę, gdzie rzucam, to nie widzę, gdzie rzucam. O cholera, 41 minut już to nagrywam.
Oj.
Dobra, widzowie, troszkę mi się przedłużyło. <laughs> Będę miał.
Troszeczkę.
Tak, o kurde, branie.
Kurde, co ja mam teraz zrobić? Bo tutaj nie ma nic do wycięcia. O kurde, co ja zrobiłem.
Jest, jest. O! O! Będzie to unikat na pewno.
Ale unikat sandacza kanadyjskiego, bo innego nie ma.
Co jest? Ej, czemu on mi tak walczył? Bardzo waleczny sandacz. Walczył jak medal. Walczył jak medal.
Może masz źle dopasowaną żyłkę albo coś tego typu.
Nie, bo wcześniej jak złowiłem tego medala, to walczył tak samo jak ten sandacz.
No, czasami się zdarzają takie walczki.
Ej, czemu ja mam modyfikatory PD i piszę modyfikator sprzętu minus 61 expa i nie dostaję żadnego expa. Plus.
Dlatego, że coś żeś zdupił z zestawem.
No jak? Ale przez to, że ten? Że kupiłem sobie DLC?
No, dlatego, że masz bardzo ciężki ten zestaw chyba. Ile on ma kilo? I od ilu gram do ilu gram?
Już. Nie mogę, bo zarzuciłem już wędkę.
A, to jak zwin to sprawdź. Dobra, widzowie, przedłużyło mi się bardzo solidnie.
Nie.
Nie wiem, co zrobię z tym odcinkiem. Wiem, podzielę go na dwa.
O!
Bingo! Dobra, to do zobaczenia. Jak odcinek, co nagrałem dzisiaj, jeden z tych dwóch, pójdzie jutro. Ten odcinek pójdzie pojutrze, ale jeszcze drugi. To do zobaczenia pojutrze i po pojutrze. Nie wiem. Pa, pa.